O mój Boże. O mój Boże! O mój Boże! Tak się gra w Valoranta, widzowie! Tak się gra Sage Valoranta! Czas na kolejne ocenianie klipów. Oczywiście dwóch zwycięzców, każdy wygrywa po Paysafe Carda 5 dych. Wysyłajcie swoje klipy na moim Discordzie i zostawcie łapę w górę, jak widzicie ich jak najwięcej, zostawcie komentarz dla zasięgu, bo algorytm YouTube'a ostatnio by nie lubi, więc komentarz, jakiś like pomoże mi, dzięki. Dobra, lecimy z pierwszym klipem od Muziksa.
One more.
Zobaczymy, co dzisiaj tutaj pokażecie i kto dzisiaj mnie oczaruje swoimi klipami tak naprawdę.
O, what is
No i nie wiem, jaką ma rangę, nie wiem, czy napisał, jaką ma rangę, czy ją ukrył, więc zobaczymy najwyżej po klipie, bo oczywiście możecie ukrywać rangi, jeżeli chcecie, żebym je zgadywał. Bardzo ładny tap i bardzo ładne przyczajenie się. No to jest sytuacja 1 versus 3 na ten moment. No strzałka jest, no, ukryłeś się przed nią. Okej. Chociaż bym sobie dobrał czy jakiegoś undercuta, oni się spodziewają, że ty tam jesteś.
Drone.
Wiesz, jaka to jest bardzo ciężka sytuacja. Nie wiem, jak ty to wygrasz, jeśli ty to wygrasz, to cud, ale Deadlock ma ulta, powinieneś to już dawno spuszować, pikować i tak dalej. Zbyt dużo czasu im dajesz, nie? Chyba, że ty, nie no, ty bronisz, nie? Ty musisz to zdefować. Ładny tap bardzo. Nie, Deadlock na pewno siedzi z ultem. Nie no, jakie piękne one-tapy!
Defuj.
No i to jest to właśnie, to o czym mówię. A, chyba że on nie trafi ultem.
I to było zajebiste.
Zapomniałem, że ult Deadlock działa jak działa. Jakie tapy w ogóle! Dobra, to nie był... Nie, no nie zdefowałeś. Kurde, to nie było, ale bardzo ładne one-tapy, to muszę pochwalić. Aim świetny, chociaż moim zdaniem powinieneś to po prostu szybciej rozegrać. Więc ja daję ci 9 na 10 i zobaczmy, jaką miałeś rangę. Twoja ranga to był Gold 3. Ej, kozacko grasz jak na Golda 3. Klip od Vortexina i nie zgadniecie. Prawdopodobnie zapomniałem, jaką ma rangę. Ej, bardzo, bardzo dobre użycie ulta. Jedynie szkoda, że nikt ci shorta nie przykowerował. Wydaje mi się, że ktoś powinien ci shorta przykowerować. Nie no, chłop ma jeszcze... Nie no, chłop ma jeszcze, kurde, jakieś shock darty na tego longa, ale nie zgarnąłeś fraga. Czy ty w poprzednim odcinku nie miałeś też takich shock dartów, czy to ktoś inny zrobił? Mam wrażenie, że to jest bardzo podobny klip do tego z poprzedniego odcinka. Być może się mylę, być może nie, ale bardzo ładny strzał, przypuszowanie. Nie wiem, czy nie jest, chociaż, kurde, nie wiem, czy nie stepasz zbyt bardzo. Szczerze, stepasz zbyt bardzo. Stepasz zbyt bardzo, to jest po prostu taki, wiecie, idzie po prostu jakiś olbrzym, nie?
Zostało 30 sekund.
Chociaż <laughs> na Sage nie ma słuchawek anyway. To jest goldzik, to jest goldzik na 100%. I to jest silver, no nie, no ja myślałem, że to gold, co jest silver? Nie, to jest takie 7 na 10, za bardzo stepasz, mordo. I pod Alucarda lecimy, zobaczymy Chamber, jesteś ładnie przyczajony, dajesz jakieś tam info, że kogoś tam widzisz. No, wydaje mi się, że powinniśmy iść troszeczkę bliżej ten zawodnik, bo patrz, gdyby ta Sage, patrz, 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 gdyby ta Sage potrafiła grać w tę grę, patrz, ty już widzisz jego broń, a patrz, jak daleko masz celownik.
Powinieneś mieć celownik stanowczo bliżej, widzisz? Miałeś jakby dobry crosshair, chociaż może, że miałeś po to, że ktoś cię przypuszuje, ale no nie wiem, no gdyby ta Sage umiała grać, to byś dostał one-tapa, tylko ta Sage <laughs> nie umie grać. Nie wiem, na co ona patrzyła, że ciebie nie zauważyła szybciej. No, ale dobra, tu masz na przykład mega spoko, uważam, że jak ktoś cię piknie, to idealnie na heada masz teraz. Ten crosshair placement, ale tam wydaje mi się, że albo jakiegoś flika powinieneś zrobić, jak już szybciej był, a ty czekałeś, aż ci podejdzie pod celownik. Bo ogólnie ładnie to wygląda, nie? Nie, no ładny masz crosshair placement. Teraz miałeś idealny crosshair placement, uważam. Miałeś perfekcyjny, świetny crosshair placement. Chociaż może mógł być delikatnie bliżej. Wacky one tap. A, to jest platyna. To jest platyna. To jest, moi drodzy, gold 1, gold 1. No, widzisz, malutka poprawa z tym crosshair placementem i będzie świetnie. Myślę, że dam ci takie 8. Klip od Mastera. Zobaczymy, jakie będą tutaj one-tapy w takim razie. Czy jakieś będą Co to są za one-tapy? Co to jest w ogóle? Co to? Nie, dobra, stary, jak ty masz jakiegoś golda, to ja wychodzę, nie? Ja wychodzę, jak ty masz golda. Diament 1, chociaż tyle, że myślałem, że to jest jakiś. Nie, dobra, to jest dycha. To były piękne one-tapy. Przepiękne one-tapy to były. I od Ząbka tym razem. No to jest Diament Ascendant, to mniej więcej wiemy. Akurat jeżeli o to chodzi. No, kolejny szeryf, być może to będą jakieś kolejne niesamowite one-tapy, a być może nie. Zaraz zresztą zobaczymy.
Nie mogę. Oni mogą fejkować to. Na razie cisza.
No, szanuję mega zadawanie info za tą komunikację. A, gracie 5 stacka, może dlatego. Myślałem, że już z randomami macie taką komunikację i chciałem powiedzieć, że wow, nie? Ale wiadomo. Dobra, poleciał flash, ale ty się dalej czaisz. Ty masz wszystko jeszcze, nie? Ty masz wszystko, ty masz ścianę, ty masz wszystko. O mój Boże. O mój Boże! O mój Boże! Tak się gra w Valoranta, widzowie! Tak się gra Sage Valoranta! Oh my god! Najlepsza, dobra, jesteś najlepszą Sage w Polsce w tym momencie, nie? Dostajesz tytuł najlepszy Sage w Polsce ode mnie 10 na 10. Klip od HX Games tym razem. Widzimy, że w poprzedniej grze udało ci się nawet 3 fragi tutaj zrobić. No przewiniemy sobie raczej na początek rundy, tak mi się wydaje. Chociaż no stary, dobra. To jak ty stoisz z tymi smokami, się zastanawiasz, jakie rzucisz, ty mógłbyś umrzeć już 10 razy. Ty mógłbyś już 10 razy umrzeć podczas tego, uważam, nie? Ten smok w ogóle powinien wyjść wyżej. Taka uwaga, patrz, patrz, patrz. Ten smok powinien wyjść tutaj. Tu wyżej, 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 bo zabierasz sobie za bardzo przestrzeni twojej drużynie niż im. A zawsze jak rzucacie smoki, tak samo na elbow, patrz, to sama sytuacja. Zabieraj przeciwnikom, w sensie na elbow, na CT, bo gdyby był na elbow, to byłby bliżej, ale na CT zabieraj przestrzeń przeciwnikom, nie sobie, bo zabierasz sobie, sobie swojej drużynie przestrzeń. No, ale wjechałeś w nich jak masełko, ale nie, to są jakieś irony raczej. Znaczy, ja pamiętam, że ty wysyłałeś klip, ale ja mówię, ja mam pamięć złotej rybki, co Rea myślę, że może bardzo dobrze potwierdzić, montując ten materiał jakimś napisem albo głosówką.
Że ja zapominam wszystko. No tutaj na lince niestety. To jest jakiś ten, to jest ironik jakiś. A, to jest brąz, nawet nie zauważyłem, że rangi nie ukryłeś. Dobrze, przepraszam, po prostu jestem ślepy. Nie no, kurde, to jest takie 6 na 10, za dużo rzeczy do poprawy. I pod pogromcy gier widzę celownik kwiatek. Dobra, pierwsza rzecz, celownik w ziemi. Stary, celownika, nie szukaj mrówek. Błagam cię, nie szukaj mrówek. Okej, ale tapy siadły. Nie, i znowu zbyt nisko celownik, pana to. Pana to, nie? Miałeś na jego jajach. Jajca. Na jego jajcach miałeś celownik. To nie jest dobre. To nie jest dobre, słuchaj. To nie jest dobra rzecz. Mieć na jajca. <laughs> Dobra, przepraszam. Nie wiem, czy kojarzycie taki mem. On bardziej przy Lidze Legend lata. Anyway, zobaczmy, czy uda ci to. No takie normalne w miarę. Wyżej celownik stary, jakiegoś undercuta warto użyć, żeby mieć więcej damage'a, bo jakaś tutaj na przykład sytuacja, mogę się w niego rzucić. Co to jest za ranga? Brąz? Chyba brąz. A, brąz 3. Znowu nie zauważyłem, że rangi nie ukrywacie. Dobra, ja muszę zwracać uwagę na to, czy ukrywacie rangę, bo ja mam taką pamięć złotej rybki, że ja o tym zapominam w przeciągu 30 sekund. Sorry. <laughs> A, ocena. Ocena to nie, takie 7, 7, 7 Sage na 10, no. Tym razem klip od Emo Kitsune. Jaki ogromny celownik. Nie no, ogromny jak ślimak Rei. Słuchajcie, jak ślimak Rei. Ślimak Rei jest przeogromny, jeżeli o to chodzi. No i zobaczymy, Boże, włosy mi do oczu wpadają. Ja muszę do fryzjera iść w ogóle. Ja idę do fryzjera, bo ja wam powiem story. Jaki ładny one tap. Dobra, ja wam powiem story. Ja przypadkiem zacząłem zapuszczać włosy. Ja włosy mam gdzieś dotąd już w tym momencie. I ja już do fryzjera idę jakieś 2 miesiące, żeby sobie jakoś fajnie ogarnąć, bo nie ukrywajmy, ja mam trochę syf na głowie, spinam je po prostu grzywa i tyle, a chciałbym jakieś włosy. Myślę, żeby sobie zrobić muleta i nie wiem, cel na ten rok jeszcze, pójść do fryzjera, nie? Naprawdę, cel na ten rok to pójść do fryzjera, bo myślę, że mam już na tyle zapuszczone włosy, że zarąbistego muleta bym miał. Dobra, skupię się na klipie. No gdzieś tam ładny one tap wcześniej wszedł. Piękny również strzał tutaj. Masz flesza spod jaja, bym rzucił tego flesza teraz pikując i właśnie to zresztą robisz spod jajca. <laughs> Rzucasz, dobra, nie, nie będę, <laughs> przepraszam. Piękne, piękne. Nie wiem, czy ten reload był teraz potrzebny, jakby ktoś cię piknął, to byłbyś w dupie. Ale znowu ładny flash spod jajca. Wiesz, gdzie on jest. No i pięknie rozegrana sytuacja. On napisał, jaką ma rangę, chyba platynę. Platynę masz, no nie? Tak, to jest platynka 2, no to oceniam ten klip na, no, takie 8, 8 na 10 myślę. Klip od Oskira i tym razem ranga jest ukryta, to już się upewniłem 10 razy, czy ranga jest ukryta i jest. No, piękne strzały tutaj wleciały i to muszę naprawdę przyznać. Bardzo ładnie, gdzieś to pozycjonowanie się, żeby ten trap działał. Nie wiem, czy ty nie powinieneś po prostu wycofać, szczerze mówiąc, chociaż zabijasz przez smoka, po prostu masz cheaty. Ja to rozumiem, nie? Jakby kto nie grał nigdy na cheatach w Valoranta, ja nie grałem. Nie no, mam filmik, jak gram na cheatach, ale to nie były prawdziwe cheaty.
To były cheaty na customie. Nie no, ładne, ładne. Przez smoki taki normalny klip, kurde, nie wiem, goldzik to jest? Słuchajcie, goldzik 1, tak, w sensie normalny klip. <clears throat> Ale mam chrypę. Normalny klip pod tym względem, że nic super się nie stało, zabiłeś parę razy przez smoka, po prostu wiesz, gdzie skanować. Nie, takie 8, takie 8. I pod kuriera InPosta ranga ponownie jest ukryta, więc będziemy sobie zgadywać. Rea, wypikaj to. <laughs> Chłop, kolega się troszeczkę zdenerwował, że tak to ujmę, okej? Delikatnie się zdenerwował <clears throat> kolega. Dobra, sytuacja 1 versus 5 była teraz sytuacja versus 1 4. Bardzo ładnie użyty ult, piękne pikowanie. Wiesz, co robić, wiesz, gdzie pikować, pięknie również to rozegrałeś, reload, wiesz, że jeden jest backside, jeden short, więc próbujesz złapać ich one by one, co świetnie ci wychodzi. Ej nie, to jest naprawdę gigantycznie dobra gra Cypherem. Też niedobre wykorzystanie umiejętności. Dalej masz kamerkę, sprawdzasz sobie, czy czasem do łazienek nie poszedł. No, spodziewasz się, że mógł pójść łazienki, tym bardziej, że jest po prostu. A nie poszedł jednak. Nie poszedł jednak, wiesz wszystko tak naprawdę. No mogłeś sobie gdzieś te oczko zniszczyć wcześniej, nie? Ale piękna, ogólnie bardzo ładna gra. Myślę, że to jest platyna 1. I jest to, moi drodzy, Gold 2. Okej, nie, naprawdę bardzo ładna gra. Takie 9,5 Sage na 10. Czegoś mi brakuje, a tu było napisane, polecam wyciszyć klip, <laughs> bo kolegę słychać. No słychać, to prawda. <laughs> Dobra, 9,5 na 10. Tym razem mamy klipa od Milana. Milan to jest trochę troll, znaczy dobra, Milan potrafi grać, ale czasem stroluje. Ale kto nigdy nie strollował, grając Valoranta, no niech pierwszy rzuci kamieniem. Ej, jaki dobry stun! Jaki dobry stun i jaki dobry slajd, Milan! Nie znałem cię od tej strony. Nie no, że... Jaka... Okej. To jest diament Ascendant ogólnie, zaraz zobaczymy. To jest Ascendant 1. Ej, nie, za tego stuna i za ten, nie, to jest 10 moim zdaniem. I pod Gryfona tym razem. Zobaczymy, jak sobie Gryfon poradzi. Ej, nie wiem, czy ukrył rangę, czy nie. Nie pamiętam już, ja już nie pamiętam, minęło 5 sekund. Ej, guys, jak się... Wow! Jak wyleczyć sklerozę? Macie jakiś pomysł? Jak wyleczyć pamięć złotej rybki? Bo ja nie wiem. Nie wiem, czy to nie jest wina mojego ADHD. Po prostu. Że ja patrzę na milion rzeczy na raz i nie wiem, nie wiem, może to już po prostu jestem stary. Dobra, nieważne. Skupmy się na klipie. Masz jeszcze trapa, masz TPK. Mogłeś sobie gdzieś trapa użyć w tym sajcie, szczerze mówiąc. Byś spowolnił go i łatwiej byłoby ci go zabić, albo bym teraz sobie dał tam po prostu na PC. No ja bym coś zrobił z tym trapem, kurczę, no. Ja bym coś zrobił z tym trapem, mordo. Chyba że ty masz go postawionego. Czy nie? Nie wiem, ty masz go postawionego przed chwilą na radarze coś, bo... Nie no, nie masz go postawionego chyba. Dobra, nie, piękne, clean, clean, po prostu clean. To jest platyna. Silver 1. Nikt nie był ukryty. Ranga nie była ukryta. Był Silver 1, myślę, że to jest platyna. Staniesz 9. Pipot siura w dżemie. Jest to Ascendant 1. Zobaczymy, jak siur w dżemie sobie radzi w Valorancie. Zaraz to zobaczymy. Bardzo piękny strzał. Ja mam pytanie. Co cię skłoniło do takiego niku w Valorancie? W sensie...
Dlaczego? Okej, napisz w komentarzu, dlaczego? Jestem strasznie ciekawy. Bo mam wiele pytań, a tak mało odpowiedzi. Dobra, sytuacja 1 versus 4 na ten moment. Masz jeszcze wszystko tak naprawdę, więc możesz zrobić, tak jak mówię, również wszystko. Flash, masz sytuację, starasz się ich wyłapać one by one, patrzysz plecy, czy czasem cię z pleców nie pikuje, no to jest tak zwany game sense po prostu, nic więcej. No, pilnujesz, dostajesz one way'a jeszcze, chociaż ja nie wiem, czy ten one way tobie bardziej nie pomoże, bo platforma jest tutaj niżej, więc jakbyś, nie wiem, czy ten one way by tobie trochę nie pomógł w sumie, jakbyś się pod jakimś kątem spróbował ustawić, ale to nie ma sensu, bo cię nie pikują akurat, więc trochę whatever. Piękne to było. To również było przepiękne. No i co? No i chyba Ace'ik będzie, co? Ej, nie, to jest giga poprawna gra i to jest pokaz, jak clutchować, nie? To jest ładny pokaz, jak clutchować w Valorancie, dobrze? No cóż, co mogę więcej powiedzieć? To jest 10 na 10. Giga poprawna i dobra gra. Siurem w sensie Gekko. Patrzę, Paniksa, ranga jest ukryta, więc lecimy. Czyżby to był... Ale ty, co to był za ping jakiś dziwny? Dobra, widzę, że to jest dobra tutaj sytuacja do... Nie, nie zrobisz. Nie, nie, nie zrobiłeś 4 kasa. Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ej, co kombo jest zarąbiście dobre. Jeszcze twój Phoenix rzucił chyba flasha. Tak, twój Phoenix jeszcze rzucił flasha, że dostają flasha od ciebie, od niego, żeby oni wycofali. Dałeś im aftershocka i stuna. Ale to jest dobre. Ale to jest dobre. Ale to jest dobre. Ale to było dobre. Ej, to było świetne zagranie. Świetne combo i świetnie zagrałeś z Phoenixem. No, strzelać mógłbyś trochę lepiej. Jaka to jest ranga? Platyna. Gold 3, Gold 3 to, moi drodzy, Silver 1. O wow! O wow! W Silverze takie taktyki? Ej, szczerze? Nie no, dam ci dychę, nie? W Silverze takie taktyki, dobra, masz 10. Pod gry puciatego? Ranga ponownie jest ukryta, więc zobaczymy, co gry puciaty nam tutaj ciekawego pokaże w takim razie. Okej, ściana już tutaj została trochę zniszczona. Masz ulta, masz wszystko. Masz wszystko, stary. Ty mógłbyś nawet się zestrać w gacie, jakbyś chciał i byś mógł to zrobić. Masz wszystko, żeby to zrobić. Tylko pytanie, co twoi teammateci robią, nie? To jest pytanie, takie trochę zatrzymanie. Okej, to jest dziwna sytuacja, co tutaj się stało. Dlatego, że poleciały smoki, poleciały umiejętności, enemy team prawdopodobnie zoverrotował, a wy tego nie puszujecie. Nikt tego nie puszuje. Dopiero teraz leci ten. Gigantycznie wolno zagraliście. Patrzcie, oni już wszyscy są w tym sajcie praktycznie.
Okej, złapałeś kogoś na ulcie, fajnie, od razu ten, ale ogólnie co muszę powiedzieć, no ja jest po prostu... Ogólnie jeżeli chodzi o grę twojej drużyny, wy powinniście wejść dużo... A czemu? A oni zrotowali. I szczerze, ja nie wiem, co tu się dzieje. Tu jest jakaś taka... Dobra, ładne 4K. Ogólnie ty spoko zagrałeś, nie? Ale jeżeli chodzi o drużynę, to tak. Weszliście tutaj, zraszowaliście, była informacja, poleciały smoki, zniszczyliście tę ścianę, powinniście tutaj wchodzić. Tutaj jak jest ta Reyna, Neon powinna wejść z tobą, a ona się cofnęła. Reyna powinna wejść z tobą, Reyna powinna rzucić flesza, Neon się tutaj daszuje, rzucasz swojego neta, ulta w jakiś backside, masz ścianę i wbijacie w site już w tym momencie. Nie no, ty spoko zagrałeś, ale to jest jakiś brąz maksymalnie. Jest to, moi drodzy, Gold 3! Nie, to nie jest Gold 3. To nie jest Gold 3. Nie wierzę w to, że w Goldzie... A może jednak w Goldzie ludzie tak grają jednak jeszcze. Nie, dobra, ty zagraj spoko, dam ci 8, ale no mam wiele, wiele pytań po prostu, nie? Klip od Giełk, ranga jest ponownie ukryta, zobaczymy, co Giełk nam ciekawego tutaj pokaże.
Bo ja tak trochę leczę tak głębiej potrzebuję. Tak.
Widzę, że leci jakiś tam w ogóle Fracture wraca na rankedy w styczniu. To, w ogóle to, że Ascenta wyrzucają. Pierwszy raz, Ascent jest prawie 5 lat w tej grze i dopiero pierwszy raz go wyrzucają z rotacji. Dobrze, że dopiero pierwszy raz, ale Ascent to jest moim zdaniem idealna mapa.
Ej, czy mnie zabija ta toksyna? Bo ja nie wiem. Ej,
Nie, to nie,
Jest mi przykro.
toksyna bije?
to nie, to jest nasza.
Okej, tu widzę, że jeszcze jest nauka gry. Bo nie wiedziałeś, czy toksyna cię zabija. Okej, spoko, nie, fajnie, że pytasz, nie? W sensie to nie ma nawet z czego się śmiać. Jak ktoś się z tego śmieje, to jest głupi, ponieważ każdy się uczy dopiero.
Nie wiem, czemu się lubię mulować.
I fajnie, fajnie, że zapytałeś, a nie,
Uratowałem ci życie, bo szedł na plecy.
wiesz, jakby kto pyta, nie błądzi.
Nie, właśnie nie ratowałeś mi.
Rezi miał kiedyś taką serię Q&A, ale ja się totalnie z tym zgadzam.
Bo on by się nie trafił, że tam jest.
Kto pyta, nie błądzi, nie? Giga, dobrze, że zapytałeś.
I tyle. Tyle z grania.
Okej, ładnie. Ładnie strzelasz. Bardzo ładnie strzelasz. Myślę, że w inne FPS-y mogłeś grać, bo pięknie strzelasz.
A może?
Jeszcze... Wow! Ej, dobra, myślę, że ty masz jakiegoś silvera, ale strzelasz nie jak silver, po prostu jeszcze się uczysz gry. Jest to, moi drodzy, Silver 2 dokładnie. Ty strzelasz naprawdę dobrze. Ucz się gry dalej. Wbijesz wyższą rangę na 100%. Nie, to za to one tap totalnie 9 na 10. I pod Super High Heels. Widzę, że tutaj mamy już zderzenie z Neonką. Czy ranga była ukryta, czy nie? Już zapomniałem. Chyba była ukryta. <laughs> Ja może nie wiem, potrzebuję pomocy z moją pamięcią. Naprawdę. Nie wiem. Dobra, nieważne. Zobaczymy, co tutaj się stanie. Ten smoke. W ogóle ja mam pytanie. Co to jest za enemy clove smoke? Dobra, może niepotrzebnie zadaję takie pytania. Może niepotrzebnie zadaję, ale co to był za smoke? Po co on był? Co on miał zrobić? Co on miał na celu? Nie wiem, dobra. Nie wiem, po prostu nie wiem. O, tak po nogach trochę, tu w biegu po prostu siadł headshot, ale nawet w głowę nie celowałeś.
To jest jakaś niższa ranga, brązik 1 myślę. O, brązik 1, jednak ranga nie była ukryta, uwierzcie mi, ja zapomniałem. Nie, to jest takie, wiesz, lepszy aim, poćwicz sobie w głowę celu, nie strzelaj tak szybko z ghosta. Takie 7, 7, 6 na 10. I pod Young Kupa tym razem, słuchajcie, no zobaczymy, czy ja mogę sobie jakoś poprawić, bo trochę mi się tutaj słaba jakość trafia, ale taka chyba jeszcze akceptowalna. Taka jeszcze da się coś tu widzieć. W miarę mi się wydaje. Dobra, jakie one-tapy w ogóle. Ale pamiętajcie, żeby ta jakość była jak najlepsza, nie? Bo to jest już tak bardzo na granicy jakościowej jest ten klip, uważam. Bardzo na granicy. Żeby, wiecie, wam się dobrze oglądało, żeby niki było dobrze widać, wiecie, o co chodzi. Dobra, zobaczymy. No, takie tam spoko fragi, teraz odbijacie. Lecą smoki na tą Reynę, wiecie, że ona oczywiście tam jest. No i pytanie, co zrobicie tak naprawdę, bo wydaje mi się, nie wiem, czy te smoki były potrzebne. Nie wiem, czy nie lepiej było dać po prostu jednego smoka na pakę i jakoś go razem spróbować tutaj zraszować, bo widzisz, wydaje mi się, że ten smoke mu pomógł, te smoki mu pomogły, bo on mógł się w nich ukryć, mógł ten się przyczaić, jeszcze miał Buckiego, nie wiem, czy mieliście info o tym Buckiem, ale wydaje mi się, że te smoki wcale w tej sytuacji, kiedy jesteście 2 na 1, nie były dobrym pomysłem. Po prostu. Oj, problemy, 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 problemy. Nie, to brązik, prawda? Jest to gold 3. 5 na 10, stary. Nie, nie, dobra, lecimy dalej. I pod Imagine Losing i możemy zobaczyć, że materiał został stworzony <laughs> przy pomocy Filmora Freeplan. Hashtag nie reklama. <laughs> Sorry, ale to logo jest... Weź spróbuj to w czymś innym zrobić. Są darmowe programy, które nie dają loga. Jak sobie montujesz, nie? Bo to chyba było montowane. Weź sobie pobierz DaVinci Resolve lub CapCut'a. Możesz sobie po prostu w najprostszy montaż, nawet CapCut wystarczy. CapCut wystarczy nawet na super montaż, tak samo DaVinci Resolve, bo <laughs> to trochę śmiesznie wygląda po prostu. Okej, to trochę śmiesznie wygląda. I Rea, prośba, żebyś wyciszyła ścieżkę audio z tego, bo tam jakaś muzyka leciała. Nie, no 4K takie, kurde, aż się nie skupiłem na klipie. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeżeli chodzi o ten klip. Chyba powinienem dodać punkt w regulaminie, że nie mogą być, nie można, że takie coś nie jest akceptowalne. No nie ma, więc jakby oceniamy klip. Nie, no ładne 4K ogólnie, nie? Tam była przywieszka diamenta, to pewnie jest diament po prostu. Jest to, moi drodzy, brąz 3. Czy tam była przywieszka diamenta? Co? Wait, wait, wait. Ja dobrze widziałem? Ja myślę, że to jest przywieszka diamenta! To nie jest przywieszka diamenta! Ej, to bardzo ładne tapy jak na brąza. Ej, 9 na 10. Jakby był ace, byłaby dycha. Dobra, Frexy ma Irona z tego, co pamiętam, więc zobaczymy, jak oczywiście tutaj gra. Bardzo dobra, to było na farcie, jak to Frexy, prawda? Na farcie, prawda? No, zablokuj Reynę, zablokuj, żeby nie mogła przejść. Jasne, trolujemy, trolujemy. Patrz, ej, jaki to był trolling! Ej, nie, Frexy. Frexy, ty trolujesz. Ty musisz trollować.
Widzisz? Nie, naprawdę, patrzcie. Widzisz, że Reyna to puszuje? <laughs> On go zamolowuje. On go po prostu zamolowuje. <laughs> Zamiast dać walla do prawej, kiedy Phoenix i Reyna zamykają typa w kanapce, to chłop walluje Reynę. Frexi, ty trolujesz. Nie zrobiłeś tego na serio, prawda? Znaczy, bo ja z Frexim gram czasami, on nie ma Irona jak coś, nie? I często mu się zdarzają takie sytuacje. Ja się zastanawiam, czy Frexi po prostu nie pomyśli i rzuca? I po prostu zbyt szybko rzuca, potem myśli? Czy on to robi specjalnie? Bo ja już nie wiem. Bo to wygląda, jakby to było specjalnie. No sorry. No i ultem nie trafił. No typowy Frexi. Typowy Frexi tutaj został zrobiony. No i po co ty to pikujesz, jak nawet nie mogą ci wziąć, kurde, Spajka tak naprawdę. Po co ty to pikujesz, kiedy chłop, ej, zawallował Spajka, żeby to pikować. Frexi! Frexi! Wallujesz Nie, naprawdę, nie, no to jest trollowanie. Frexi troluje. Nie może być inaczej. Okej, jest ace. Nie, no stary, ty trolujesz, ty masz ascendanta. Nie, Frexi. Trolujesz. Trolujesz, ostatni. Nie, dobra, dobra, stary, 3 na 10. Ej, sam masz 3. Ale za resztę rzeczy masz minus 7. Klip od I'm Not Sorry to jest ostatni klip i potem będę wyłaniać zwycięzców dzisiejszego oceniania klipów. No, zobaczymy. I przygotowany z flashem jesteś. Trochę daleko, ale ładny flashyk poleciał. Oj, ucieczka. Szkoda, że nie wszedł one tap. Czy takie overpikowanie ma sens? Chyba ma! Chyba ma, patrząc po tym, jak strzelasz! Chyba ma! No i flash się odnowił. Nie, to znaczy, że flash się odnawia, to jest broken, nie? Bardzo ładne. Co to jest za ranga? Goldzik, platyna. Platyna 3 to jest. Uwaga, to jest platyna, po prostu platyna, okej. Nie, dobra, to jest też 10 na 10. Dobra, czas wyłonić zwycięzców, a wy pamiętajcie, żeby wysyłać swoje klipy na moim Discordzie. Kolejne ocenianie będzie oczywiście za 2 tygodnie, a zwycięzcami dzisiejszymi są... Pierwszym zwycięzcą jest Koteł z po prostu świetną, ale to po prostu tak świetną grą, tym szeryfem. Nie wiem, co się stało, ale po prostu to musiało wygrać, to musiało wygrać. A drugim zwycięzcą jest Ząbek. No Ząbek też musiał wygrać, to nie było innej opcji. To zagranie Sage, to po prostu piękne. Dzięki za klipy.